Jeśli mamy mało czasu, a chcemy szybko stworzyć dobrze wyglądający film, to warto skorzystać z funkcji film błyskawiczny. Ona za nas potnie odpowiednio materiały, doda efekty, napisy czy też menu do płyty DVD i w krótkim czasie będziemy mieli gotowy film. Zobaczmy, jak z tej opcji skorzystać. Ja utworzyłem już wcześniej nowy projekt o nazwie Film błyskawiczny. Do zasobnika dodałem 4 klipy, które będę chciał wykorzystać właśnie w moim filmie błyskawicznym. Zaznaczamy je wszystkie. Ja zaznaczę je poprzez kliknięcie na pierwszym i na ostatnim z przytrzymanym klawiszem Shift. Teraz przeciągamy je tutaj na oś czasu. Filmy zostały wstawione. Jak widać, jeden z nich nie ma ścieżki audio, ale nie będzie mi to przeszkadzało, ponieważ ja generalnie nie będę chciał wykorzystywać ścieżek audio właśnie z tych klipów. Nie zawierają one żadnych ciekawych dźwięków, a więc będzie można z nich całkowicie zrezygnować. Można by je tutaj usunąć z tych wszystkich klipów poprzez zaznaczenie ich właśnie w taki oto sposób, na przykład kliknięcie prawym klawiszem myszy i wybranie opcji usuń audio. Ja tego jednak robił nie będę, my tego dźwięku pozbędziemy się w nieco inny sposób. A więc przechodzimy do tworzenia filmu błyskawicznego. Na początku wybieramy motyw dla naszego filmu. No i mamy tutaj dość sporo różnych motywów. Większość z nich ma taką oto niebieską wstążkę tutaj w narożniku, co oznacza, że nie są one zainstalowane na naszym komputerze, lecz muszą być pobrane. Klikamy prawym klawiszem myszy, jeżeli chcemy pobrać właśnie taki motyw i wybieramy pobierz teraz. W zależności od tego, jak wielki jest ten motyw, może to trochę potrwać. Ja wcześniej już pobrałem sobie ten motyw, wiosenny kwiat. Możemy go teraz wybrać. Tu oczywiście możemy go też podejrzeć. Przechodzimy dalej i musimy jeszcze spersonalizować nasz film. A więc wpisujemy tytuł, na przykład właśnie wiosenne kwiaty, następnie napisy, które pokażą się na zakończenie. Ustawiamy, czy ma być wykonywana automatyczna edycja i analiza materiału. Podczas analizy program sprawdza po prostu, z jakimi plikami ma do czynienia, w których momentach można je rozciąć, czy zawierają jakieś na przykład zbyt rozmyte fragmenty i tak dalej. A więc warto taką analizę ewentualnie wykonać. I następnie określamy, czy nasz film błyskawiczny ma być wykonany dla wszystkich klipów, a więc dla całego filmu, czy tylko dla klipów zaznaczonych. Oczywiście wcześniej trzeba by było takie klipy zaznaczyć. Muzyka. Tutaj ustawiamy, czy ma być dodana muzyka do naszego filmu i jaka. Jeśli wybierzemy pierwszą opcję, to będzie użyta muzyka z motywu. Następnie możemy wybrać też własną muzykę i dodać tutaj jeden bądź więcej klipów, lub też możemy określić, żeby w filmie w ogóle nie było żadnej muzyki. Za pomocą tego suwaka możemy ustawić, jak ma wyglądać balans pomiędzy dźwiękami z naszych klipów a plikami muzycznymi. Ponieważ tak jak mówiłem, ja chcę całkowicie zrezygnować z dźwięków z klipów, ustawię sobie tutaj ten suwak całkowicie w lewo. Inna opcja to miksowanie inteligentne. Po jej włączeniu ten suwak, jak widać, staje się nieaktywny, a program wykonuje miksowanie inteligentne za nas, czyli po prostu stara się przyciszyć muzykę tła w miejscach, w których znajduje się dźwięk z klipów.
Następnie kolejne opcje, szybkość i intensywność. Tu możemy ustawić ilość efektów, czyli na przykład mniej bądź więcej tych efektów, czy też szybkość cięcia. I jeżeli wiemy, że ten film będą oglądali młodsi widzowie, to możemy spokojnie tutaj zezwolić na wykonywanie szybszych cięć. Dalej określamy czas trwania naszego filmu. Jak widzimy, maksymalny czas trwania to 15 minut, a więc nie można utworzyć dłuższego filmu niż 15 minut. Pierwsza opcja pozwala nam na dopasowanie filmu do długości muzyki. Możemy też ewentualnie określić czas trwania naszego filmu, podając tutaj na przykład 0 minut i 50 sekund. Albo alternatywnie możemy użyć wszystkich klipów. Ja to właśnie zrobię. Następnie kolejność tych klipów. Jeśli chcemy, żeby materiały pojawiały się chronologicznie, to oczywiście wybieramy tutaj data i godzina. Następnie zawartość motywu. Tutaj możemy ustawić, jakie elementy ma zawierać nasz film. Czyli jeżeli chcielibyśmy na przykład zrezygnować z napisów tytułowych, to wyłączamy tę opcję. I co ciekawe, jak widać, w tym momencie z włączoną tą opcją zostanie również utworzone menu dla płyty DVD. Pozostawmy właśnie te wszystkie opcje włączone. I na końcu mamy podgląd renderowania, czyli decydujemy, czy po stworzeniu filmu ma być on zrenderowany, czy nie. Renderowanie po prostu pozwoli nam na płynniejsze odtworzenie go tutaj w tym ekraniku podglądu. Ja jednak tego filmu nie chcę renderować, dzięki czemu zostanie on utworzony nieco szybciej. Stosujemy i tutaj jeszcze program się nas pyta, czy ma zastąpić ewentualne efekty nowymi. Zgadzamy się i film jest tworzony. Akurat w przypadku tego krótkiego filmu trwało to dosłownie sekundę. Tutaj jeszcze raz pytanie, czy chcemy zrenderować jednak sobie ten film. No ja jednak będę się nadal przed tym bronił. Naciśnijmy nie i film jest gotowy. Jest on widoczny tutaj w postaci takiego jednego wielkiego klipu, który również oczywiście jest widoczny teraz w zasobach projektu. To jest właśnie ten klip. I dodatkowo mamy tutaj jeszcze folder z materiałami, które zostały użyte w tym filmie błyskawicznym. Spójrzmy, mamy tutaj właśnie różne plansze i tak dalej. Na dole będziemy widzieli również plik dźwiękowy, który został w nim wykorzystany. A więc wszystkie te materiały są dostępne tutaj w zasobniku projektu. Jak widać, zostały tutaj również dodane znaczniki menu, co oznacza, że menu również zostało utworzone. Spójrzmy, przejdźmy do narzędzi i tutaj do menu filmu i widzimy, że rzeczywiście menu filmu zostało utworzone, a więc po nagraniu go na płytę DVD będziemy mieli film właśnie z menu. O tym, jak tworzyć takie menu ręcznie i jak je zmieniać, powiemy sobie nieco później. A teraz spójrzmy jeszcze na jedną rzecz, a mianowicie na możliwość edycji tego filmu błyskawicznego. To, że on jest tutaj widoczny jako jeden klip, nie oznacza, że nie możemy go zmienić. Wystarczy kliknąć na nim prawym klawiszem myszy i wybrać stąd podziel film błyskawiczny.
Teraz widzimy, że mamy tutaj po prostu serię klipów. Są one porozmieszczane na różnych ścieżkach. Tu na samym dole widzimy podkład muzyczny. Tutaj poszczególne pliki. Spójrzmy. Tu mamy różne efekty w postaci takich właśnie częściowo ruchomych obrazków. A u samej góry te niebieskie kreski są to po prostu oznaczenia wykrytych rytmów z pliku dźwiękowego. Można je wykorzystać do tego, żeby w odpowiednich miejscach wykonać na przykład cięcia klipów i przez to te cięcia będą dopasowane do muzyki. A więc w ten sposób możemy również wyedytować sobie jeszcze ten film. Możemy zmienić kolejność poszczególnych klipów, czy też ewentualnie jak tutaj na przykład długość trwania przejścia. Wystarczy takie przejście zaznaczyć pomiędzy klipami. O przejściach opowiemy sobie jeszcze oczywiście później. Kliknąć dwukrotnie i na przykład ustawić dłuższy czas trwania dla tego właśnie przejścia.